No jak tam kapcie? Każda praca, która może być zdalna, powinna być zdalna. Moja obecna bolączka, poza oczywiście chujowym wynagrodzeniem, ale przy moim trybie życia ja sobie poradzę, bo ja jestem minimalistą, a druga sprawa, co życie chujowo zarabiałem, więc to nic nowego. Natomiast no kurwa, brak pracy zdalnej to jest moja bolączka. Dlatego właśnie uważam, że każda praca, która może być zdalna, powinna być zdalna, bo jeżeli ja przychodzę do roboty i wysyłam maile, gdzieś tam czasami zadzwonię, coś tam się kupi, jest zamówienie i trzeba je wklepać w system i generalnie tego typu niezbyt skomplikowane rzeczy, to ja nie widzę żadnego powodu, dlaczego ta praca miałaby nie być zdalna. Ja nie muszę tam niczego mierzyć, ja nie wiem, ja nie jestem jakimś typem, co na produkcji musi, nie wiem, maszynę obsługiwać, czy kurwa nie wiem co, ja pracuję przy komputerze. Więc jedyna rzecz tak naprawdę, której nie mam w domu, to jest skaner, bo czasami trzeba wydrukować jakiś papier, podpisać, walnąć pieczątkę i odesłać do innej firmy. No to pieczątkę mógłbym po prostu dostać, a skaner nawet z własnych pieniędzy ten skaner mogę kupić za te 500 zł czy ile, byleby móc pracować zdalnie. Bo problem polega na tym, że znaczy to nie jest problem, to jest zaleta, ale w każdej zalecie nie jest aż tak zaletowo, żeby nie mogło być bardziej zaletowo. Otóż, kiedy ja idę do roboty i czasami mam dzień, że cały dzień robię 8 godzin, no to tak jest, ale często też jest tak, że ja tak naprawdę mam obowiązków na 5-6 godzin, a przez kolejne 2 godziny to siedzę i się patrzę w telefon. No i oczywiście no nie trzeba tutaj zbytnio, chyba to nikogo nie zdziwi, że ja wolę się patrzeć w telefon i pisać sobie na Discordzie głupoty, niż jak ja mam siedzieć i klepać maile. No to jest oczywiste. Natomiast dużo bardziej bym wolał te 2 godziny siedzieć na przykład w domu. Wtedy mógłbym sobie zrobić obiad, pranie, nie wiem, pójść ze śmieciami, pójść na chwilę do sklepu na 15 minut, albo centralnie pójść na drugim monitorze serial. O tak, jestem w pracy, ale jak nic się nie dzieje na mailach, no to sobie oglądam ten serial i ewentualnie go zastopuję, jak nagle coś będzie trzeba zrobić. I to na pewno byłoby dla mnie lepszym zorganizowaniem tego czasu niż siedzenie i pisanie jakichś głupot na Discordzie, które zazwyczaj sprowadzają się do pisania do wujka Stefana wujek chujek. <laughs> Albo jakichś innych takich, no, farmazonów, nie? No bo co można robić na telefonie? Telefon to nie jest komputer, no telefonie chuja można zrobić. Więc no, Po co? Po co w XXI wieku dalej jest te parcie na to, żeby iść do tego biura i siedzieć w tym biurze, no kiedy nie ma rzeczywiście ruchu? Naprawdę, no. Jeszcze ja robię w open space, więc ja sobie nie odpalę, nie wiem, serialu na monitorze, tak, i nie będę czegoś robić, bo to każdy zobaczy. Gdybym jeszcze pracował w jakimś małym, jakimś dwuosobowym pokoiku, to może. Pamiętam, jakieś na uczelni robiłem, to w Pokemony grałem. Jak <laughs> przez jakiś czas siedziałem sam w pokoju, więc <laughs> Pokemony odpalone i jedziemy i gramy, także no, życie płynęło. Za najniższą krajową, kurwa, ówcześnie, rzecz jasna. 2016 rok, pozdrawiamy, 1450 zł brutto, kurwa, a jak? Ja pierdolę, wspaniałe czasy. 2016 rok to rok, w którym zmieniłem nick na nick ibidem, także to jest rok bardzo istotny. Kurwa, ja pierdolę. No w każdym razie open space i ci ludzie, hałas, dużo tych ludzi, ta jedna wspólna kuchnia. Pamiętam, jak kiedyś robiłem w tragicznej firmie, natomiast no, był tam 7-osobowy pokój, z czego 6 bab i ja jeden, to tam było jeszcze gorzej, ale przynajmniej a propos kuchni, była wbudowana kanciapa w ten jeden pokój, więc jak szedłem do tej kuchni, to przynajmniej ta kuchnia była jedna na 7 osób. Tak, teraz jest kuchnia na, nie wiem, jedna na 20 osób, jak nie, no, jak nie na 25, nie wiem, ja tam dokładnie musiałbym się zastanowić i to policzyć. No powiedzmy, że na 25. I no nie da się zjeść spokoju w tej kuchni, żeby nikt ci nie przyszedł i nie było kurwa smacnego. Odcinek o smacnego już jest na tym kanale. To jest to bodajże drugi odcinek vloga na tym kanale. Jeszcze wtedy, gdy tego vloga nagrywałem, to nawet nie robiłem w tej firmie, ale z poprzednich innych firm już smacnego towarzyszy mi nieodmiennie od lat smacnego. I no to jest po prostu... No nie da się zjeść spokoju. I no dla mnie kuchnia w robocie to jest miejsce, w którym się je. Bo ja do pracy przychodzę zarabiać pieniądze, a do kuchni idę jeść. Więc kiedy ktoś w kuchni próbuje mnie zagadać, to mnie zawsze po prostu kusi. Jeszcze tego nie zrobiłem, ale cały czas mam to w myślach. Kusi mnie, żeby mu powiedzieć, że ja teraz jestem w pracy, a nie na imprezie towarzyskiej i jestem w kuchni, a nie w pubie. W kuchni się je. I mi ciężko jest przełykać chleb, gdy ktoś do mnie mówi. A zwłaszcza gdy ktoś do mnie mówi rzeczy, których ja nie mam ochoty słuchać. Bo tak się składa, że ja w ogóle nie mam ochoty nikogo słuchać, dlatego ja swój wolny czas spędzam w najlepszym towarzystwie, czyli z samym sobą, jak już kiedyś wspomniałem. To jest cytat z filmu Wszyscy jesteśmy Chrystusami. Jak się Chyra najebał, I rozpierdolił choinkę. Po czym jego tam żona i wzięła dzieci, albo dziecko, nie pamiętam ile sztuk tych dzieci tam było w tym filmie, i pojechała z tego domu w pizdu gdzieś tam do swojej matki, nieważne. I on został tak przy tym rozjebanym obrusie w Wigilię, święta, z tą rozjebaną choinką najebany siedzi i no to ja teraz spędzę święta w najlepszym towarzystwie, z samym sobą. I to jest święta prawda. Dlatego właśnie praca powinna być zdalna. Bo wtedy nie musiałbym słuchać rozmów o dzieciach albo o tym, kto gdzie jedzie na wakacje. Ani próbować, znaczy no ja nawet nie próbuję. Ja nawet nie próbuję być normikiem, bo ja po prostu nim nie jestem, więc to średnio by mi wyszło udawanie. A tak kompletnie nie pasuje do tego świata. To kolejny kurwa cytat ze znanego serialu. Nie ma takich ludzi jak ja. Jestem tylko ja. No z nikim nie mogę się dogadać, no co tu kurwa, co tu poradzić? Jak są ludzie na przykład inni niż reszta społeczeństwa, nie wiem, jakieś kurwa dzieci się bawią w cosplaye, dzieci w cudzysłowie, bo to są ludzie, co mają lat 25 i dalej się bawią w jakieś cosplaye, czy albo nie wiem, w glanach chodzą metale czy coś. Tak oni są inni, ale przynajmniej znajdą kogoś w swojej grupie innego i jakoś się dogadują. Tak ja, no kurwa, jestem no jedyny na tym świecie. Nie ma takich ludzi jak ja, kurwa. Z nikim nie mogę się dogadać. No coś kurwa niesamowitego to jest. <laughs> Tak. Ale rzeczywiście, no w każdej pracy, no nie liczę jakiejś tam pracy na produkcji czy na magazynie, gdzie tyrasz przy taśmie i ci kurwa leci taśma i musisz non stop napierdalać i przyjdzie do ciebie brygadzista i ci mówi, że normę durnej nie wyrobiłeś, bo masz robić czegoś 700 na godzinę zamiast 600. I no robisz jak niewolnik po prostu. To są obozy pracy. To są współczesne obozy pracy. Tak, no w biurach zawsze jest tak, że jest jakiś przestój pomiędzy tą pracą. Chyba że trafisz na takie firmę, na której trafia zdzich, gdzie się robi po 13 godzin i ci nie płacą za nadgodziny. Ale to zdzich to jest pechowiec, ale no generalnie zazwyczaj są jakiś jest drobny luz i no według mnie ten luz lepiej byłoby spożytkować właśnie na prace domowe typu sprzątanie, gotowanie, które i tak trzeba zrobić, niż jak ja mam siedzieć i się patrzeć w sufit, odświeżać maila, czy coś nowego przyjdzie, albo właśnie patrzeć się w Discorda. Więc no brak możliwości pracy zdalnej w pracy, gdzie nie ma absolutnie, no tak jak powiedziałem, poza skanerem i pieczątką, wszystko zrobisz normalnie z normalnego komputera, tak? Więc no nie wiem po prostu po co. I jak ktoś mi powie, że on w domu nie usiedzi, on woli iść pomiędzy ludzi, no to se idź. Ale ja nie mam tak. Ja wolę siedzieć w domu, więc chcę robić kurwa zdalnie.
Opcja druga. Zanim ktoś mi wyskoczy, to trzeba założyć własną firmę. I kurwa, co miałbym w tej firmie robić? Nagrywać vlogi i grać na kompie? No zastanów się, zanim mi takie argumenty podajesz, bo to jest żaden argument. Żeby założyć własną firmę, to trzeba się na czymś znać. A ja się nie znam na niczym. <laughs> Kurwa. Więc własnej firmy nie założę. Zresztą do prawie każdej własnej firmy trzeba mieć kapitał, za wyjątkiem korepetycji. Tam nie wiem, będziesz uczyć ludzi języka niemieckiego, to nie musisz mieć żadnego kapitału, dajesz korepetycje. Ale nawet jak chcesz kupować coś w Chinach i sprzedać to drożej w Polsce, musisz mieć kapitał, żeby zbudować stok. Musisz gdzieś ten stok trzymać. Sobie go w 25-metrowej kawalerce, nie wiem nawet ile to mieszkanie ma metrów, bo nie mam tego na umowie, ale 26, 7, 8, mniej niż 30 w każdym razie, co sobie zrobisz piramidę, kurwa, z pudełkami, z, nie wiem, z chińskimi obiektywami, które będziesz sprzedawać w Polsce drożej i nie będziesz mógł się ruszać w tym mieszkaniu, no to musi mieć logikę, więc to trzeba mieć kapitał. I ty zawsze rozpierdalasz mi argument, że jak masz własną firmę, to nie masz szefów. Każdy ma, kurwa, szefów. Nie da się nie mieć szefów, żyjąc w społeczeństwie, będąc jako człowiek. Chyba że mieszkasz w jakiejś jaskini, kurwa. To wtedy nie musisz mieć szefów, sobie polujesz na jelenie. Twój klient jest twoim szefem, bo jeśli nie zrobisz tego, jak on to chce, to nie masz wynagrodzenia. Jeśli, kurwa, będziesz mu pyskować, to ci nasmaruje chujową opinię w internecie i jak ci nasmaruje tak jeden, drugi, trzeci, siódmy, to nikt u ciebie już nic nie będzie, kurwa, kupować. Zawsze jesteś od kogoś zależny. Na tym polega niestety życie współczesnej cywilizacji. Więc tekst nie mam szefa. Dobrze, nie będziesz mieć szefa, że nie będziesz musiał się pytać, czy możesz w poniedziałek wziąć urlop. To sobie weźmiesz urlop i chuj, zamkniesz firmę, bo chcesz w poniedziałek, nie wiem, jechać na koncert skutera. Okej. Ale jak tak będziesz robić w każdy poniedziałek i w każdą środę, to potem, kurwa, nie będziesz mieć w ogóle pieniędzy. Więc to są słabe argumenty. Według mnie najprościej jest robić na etacie. Dlatego, że ludzie, którzy mają swoje firmy, zazwyczaj jebią o wiele więcej, dużo więcej godzin na to poświęcają niż ludzie, którzy pracują na etacie. A dla mnie już, kurwa, 40 godzin tygodniowo to jest za dużo do chuja. Ja to bym tak chciał, chciałbym po prostu, żeby pieniądze z nieba spadały i żebym nic nie musiał robić. Ale jak już robię, to nie wiem, może tak 30 godzin. Sorry, 30. Chciałem powiedzieć 24, tak. Max 3 dni w tygodniu. To jeszcze byłoby do przetrwania jakoś. No i nie wyobrażam sobie mieć własnej firmy i nie wiem, robić po 50-60 godzin tygodniowo, kurwa. Żeby co, żeby dumnie powiedzieć, że mam własną firmę. Dla mnie żadna duma nie jest. Mi to do szczęścia nie jest potrzebne. Mi do szczęścia jest potrzebny czas wolny. A czasu wolnego miałbym więcej, gdybym mógł pracować zdalnie. Taka jest moja opinia na ten temat. Praca zdalna. To jest życie. Może kiedyś doczekam. Całuski.